Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale prywatnel4.pl. Dzisiejszy odcinek poświęcony ubezpieczeniom od utraty dochodu. Ja nazywam się Marcin Dudek, zawodowo zajmuję się zarządzaniem ryzykiem ubezpieczeniowym i zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Moi drodzy, ubezpieczenie od utraty dochodu, czyli potocznie nazywane prywatnym L4. Dwa podstawowe ryzyka. Czasowa niezdolność do wykonywania zawodu w przypadku choroby bądź NW i trwała niezdolność do wykonywania zawodu w przypadku choroby bądź NW. Dwa podstawowe ryzyka. Dla kogo skierowana jest polisa? Dla wszystkich osób generujących przychód w danym zawodzie. Nieważne, czy te osoby pracują na umowę o pracę, czy prowadzą działalność. Dla tych wszystkich osób jest dedykowana ta polisa ubezpieczeniowa. Dlaczego ja wybieram tą polisę jako numer jeden, jeżeli chodzi o kolejność ubezpieczeń na życie? Dlatego, że to jest jedyna polisa, która daje mi realne zabezpieczenie moich utraconych przychodów i gwarantuje mi miesięczną wypłatę świadczenia, które sobie wybrałem przez okres 24 miesięcy. Dodatkowo ja mogę sobie wybrać z ryzyka trwałej niezdolności do pracy również sumę ubezpieczenia. Na przykład sumę, która wynika z mojego obciążenia kredytowego. Jeżeli mam obciążenie kredytowe 300 tysięcy złotych, to mogę sobie wybrać tą trwałą niezdolność do wykonywania zawodu, podkreślam, 300 tysięcy złotych. Więc jestem zabezpieczony, mam gwarancję bezpieczeństwa wypłaty świadczenia przez okres 24 miesięcy, a dodatkowo jeszcze mam gwarancję wypłaty świadczenia z tytułu trwałej niezdolności do wykonywania zawodu. Podkreślam, do wykonywania określonego zawodu w polisie, ale o tym jeszcze powiem. Jak działa polisa ubezpieczeniowa? Moi drodzy, działa w bardzo podobny sposób dla osób pracujących na etacie i dla prowadzących działalność. Różnica tylko polega na tym, kiedy uruchomiona zostaje pierwsza wypłata świadczenia. Dla osób prowadzących działalność gospodarczą polisa uruchamia się w przypadku choroby od 22 dnia, czyli pierwsze 3 tygodnie są wyłączone, tak zwany okres wyczekiwania. W NNW polisa uruchamia się od 15 dnia, pierwsze 2 tygodnie są wyłączone. Wypłata świadczenia, gwarancja wypłaty świadczenia przez 24 miesiące, tak długo jak jesteśmy po prostu niezdolni do wykonywania czasowej niezdolności. Gdyby się okazało, że po 12 miesiącach, nieraz już w pierwszym miesiącu, jesteśmy trwale niezdolni do wykonywania zawodu, to mam gwarancję wypłaty świadczenia przez 24 miesiące. Po tym okresie, jeżeli wykupiłem sobie dodatkowe świadczenie trwałej niezdolności do wykonywania zawodu, to po 24 miesiącach mam wypłatę jednorazowego świadczenia, które sobie wybrałem. Dla osób pracujących na etacie różnica polega na tym, że wypłata świadczenia zaczyna się po 6 miesiącach. Dlatego, że przez pierwsze 6 miesięcy pracujący na etacie ma gwarancję wypłaty, powiedzmy, pełnego świadczenia z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i dlatego ta polisa uruchamia się po 6 miesiącu. Zasada wypłaty jest identyczna jak w przypadku prowadzących działalność gospodarczą. Jeżeli chodzi teraz o tą maksymalną sumę ubezpieczenia, na którą możemy się ubezpieczyć. Moi drodzy, to przelicza się według procentu, czyli 65% średniomiesięcznego przychodu. Na tyle maksymalnie możemy sobie wybrać świadczenie miesięczne. Dla uproszczenia, jeżeli przedsiębiorca otrzymuje średniomiesięczny przychód, wychodzi 10 tysięcy złotych, to 6,5 tysiąca może sobie maksymalną sumę ubezpieczenia wybrać. Od razu podpowiem, że wielu przedsiębiorców nie wybiera tej maksymalnej sumy ubezpieczenia, sumy świadczenia, gdyż stwierdza, że potrzebuje mniejszą, nie ma tylu zobowiązań, więc nie potrzebuje maksymalnej, może wybrać jak najbardziej, może wybrać sobie mniejszą sumę ubezpieczenia, taką, jaką mu odpowiada, jaką jest w stanie się zabezpieczyć te koszty stałe, które ma, nie wiem, leasing, kredyt, czynsz za wynajęcie lokalu i tak dalej, i tak dalej. W przypadku pracujących na etacie, pracujących na umowę o pracę, identyczna sytuacja, 65% średniomiesięcznego przychodu brutto. W większości przypadków wygląda to w ten sposób, że pracujący na etacie wybierają sobie te świadczenie miesięczne w okolicach 2, 2,5, 3 tysięcy złotych. Oczywiście pracujący na etacie nieporównywalnie mniej płacą za tą składkę niż przedsiębiorcy, ponieważ pracujący na etacie, pamiętajmy, że uruchamia się ta polisa dopiero po szóstym miesiącu, więc tutaj ta składka będzie o dużo, dużo niższa, o której zaraz powiem.
A więc cena. Cena za tą polisę. Zrobiłem takie dwie tabelki, takie porównanie, żeby do czegoś się odnieść. Na końcu nagrania będą te dwie tabelki, osobna dla osób pracujących na etacie, osobna dla prowadzących działalność, ale ona jest jakby od trzech czynników uzależniona. No, pierwszym czynnikiem to jest nasz wiek, dokładna data urodzenia, potem zawód, który wykonujemy, jest tam 5 grup ryzyka, a później jako w trzeciej kolejności jeszcze od ryzyka aktywnego życia, na przykład czy jeździmy na motorze, na skuterze, na kładzie, czy uprawiamy jakieś inne sporty, które są sportami podwyższonego ryzyka. Od tego również uzależniona jest cena polisy. Ja, żeby zobrazować jakąś tą składkę na teraz, przyjąłem drugą grupę ryzyka, najwięcej osób jest w ramach tej drugiej grupy ryzyka. Nie przyjąłem w ogóle ryzyka aktywnego życia, bo to trudno przewidzieć, i wziąłem przedziały wiekowe, czyli co 10 lat. I z takich ciekawości, jeżeli chodzi o ceny, to w 5000 świadczenia miesięcznego dla przedsiębiorcy między 31 a 40 lat składka 110 zł. Ten sam przedział wiekowy 10 tysięcy złotych, 220 zł, 100 zł drożej. No, jak widzicie, to nie są duże, duże składki. Przedsiębiorca 41,50, 5000 zł, 133 zł, 10 266. Jeżeli chodzi o pracujących właśnie na etacie umowy o pracę, 2000 zł świadczenia miesięcznego, przedział wiekowy 31-40, 18 zł. No to naprawdę to są niewielkie, niewielkie kwoty. Przedział wiekowy 41-50, świadczenie miesięczne 2000 zł, składka 20 zł. No to dla pracujących na etacie naprawdę uważam, że warto się zabezpieczyć, żeby w sytuacjach, kiedy zachorujemy, bądź też doznamy jakiegoś urazu i będą to dłuższe zwolnienia tej czasowej niezdolności do pracy, no to za takie pieniądze uważam, że warto naprawdę się zabezpieczyć. Jeszcze z takich ciekawostek, moi drodzy, bo cały czas mówię tutaj o wykonywanym zawodzie. I tak, to jest bardzo ważne. Ubezpieczenie chroni nasz zawód, czyli dla towarzystwa ubezpieczeniowego, żeby wypłacić nam te świadczenie, my nie musimy przebywać na L4. Taka ciekawostka bardziej dla przedsiębiorców.
Wypłata świadczenia odbywa się na podstawie dokumentacji medycznej, która jakby pokazuje, czy z której wynika, że jesteśmy niezdolni do wykonywania pracy w tym konkretnym zawodzie. I to jest podstawa do wypłaty świadczenia. I co nie oznacza, że my w innym zawodzie nie możemy pracować. I to jest dla nas ważne. Ja nie muszę być na L4. Jeżeli ja biorę zwolnienie lekarskie, to ja nie mogę wykonywać żadnej pracy. A tu, w tym przypadku, tej konkretnej polisy ubezpieczeniowej, jeżeli jestem wielozawodowy i mógłbym czerpać zysk z innej pracy w innym zawodzie, to ja mogę to robić. Dotyczy to i osób pracujących na etacie i prowadzących działalność. Chociaż w przypadku osób pracujących na etacie w większości zdecydowanej wybierają jednak te zwolnienie lekarskie. To taka ciekawostka. Także moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że te informacje były dla Was przydatne, istotne, bardzo ciekawe. Także naprawdę jest to super, super ubezpieczenie. Na końcu tego nagrania macie tę tabelę właśnie z tymi cenami. Zasubskrybujcie proszę kanał, tylko praktyczne informacje dotyczące ubezpieczeń na życie. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.